Cześć moi drodzy, ja jestem Sandra i witam Was na kanale Study English Online w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie odpowiedź na pytanie jednego z widzów. Pytanie dostaję dosyć często. Dotyczy ono tego, co robić, jak się uczyć, kiedy już skończycie szkołę, jak dalej uczyć się angielskiego. Skończycie szkołę, kursy i co robić dalej, jak uczyć się samemu. Otóż ważna rzecz, jaką musicie pamiętać, kiedy kończycie swoją przygodę z językiem angielskim, na przykład zdajecie maturę, idziecie na studia, nie macie już potem kontaktu z tym językiem, albo macie go na studiach, albo po szkole idziecie od razu do pracy, w której nie używacie języka angielskiego i ten kontakt z językiem urywa się, to Wasze umiejętności będą spadać. I zasada jest prosta, im dłużej nie używacie angielskiego, tym na gorszym poziomie on będzie za jakiś czas. Im dłuższa ta przerwa, tym trudniej będzie Wam wrócić do wszystkiego tego, co umieliście wcześniej. Jeżeli tego doświadczyliście, to wiecie, jak trudno jest po długiej przerwie zacząć znowu swobodnie angielskim się posługiwać, zwłaszcza w mowie. Co zatem robić, żeby unikać tych sytuacji i żeby sobie poradzić właśnie z tym brakiem kontaktu z językiem oraz żeby uczyć się nowych rzeczy? Przede wszystkim, jeżeli skończyliście szkołę i Wasz angielski jest na stosunkowo dobrym poziomie, to znaczy rozumiecie większość rzeczy, które gdzieś tam czytacie, oglądacie, jakieś filmiki na YouTube, które oglądacie po angielsku, rozumiecie je, jakieś filmy z napisami oglądacie i też rozumiecie większość rzeczy, to wówczas co Wam polecam? Właśnie słuchanie. Słuchanie poprzez oglądanie filmów, słuchanie audiobooków, oglądanie filmików na YouTubie. Pamiętajcie, żebyście oglądali i słuchali o takiej tematyce, która Was interesuje. Oprócz tego czytanie. Czytanie książek, artykułów, czasopism w języku angielskim. W internecie znajdziecie mnóstwo stron. Są świetne strony z artykułami na stronie Forbesa, na stronie, nie wiem, Scientific American, na stronie TED. Więc tam znajdziecie mnóstwo artykułów, mnóstwo wideo, mnóstwo tekstów do czytania, słuchania. Naprawdę internet jest pełen. Nie powinniście mieć z tym problemu. I czytajcie. Dzięki temu Wasz język będzie się dalej rozwijał, bo z każdym tekstem, czy to do czytania, czy to do słuchania, będziecie poznawać kolejne nowe słowa i będzie się rozwijał, ale również będzie utrzymywał się na tym poziomie, na którym był, powoli wchodząc na wyższy poziom. Unikniecie tego, że nagle Wasze umiejętności nie będą już na tym samym poziomie, na którym były, kiedy kończyliście szkołę. A to niestety jest nieuchronne, kiedy języka nie używacie. I nieważne, czy to będzie angielski, niemiecki, francuski, czy jakikolwiek inny język. Tak samo zresztą jest z wiedzą ze szkoły, której nie używacie na co dzień.
Więc to jest jedna rzecz. Taki codzienny kontakt z językiem, coś sobie posłuchać, coś poczytać, najlepiej każdego dnia, obejrzeć jakiś krótki filmik na YouTubie. Pamiętajcie, że to może być również rozrywka. Dlaczego nie? Jeżeli to będzie przyjemne, łączycie przyjemne z pożytecznym, nie ma nic lepszego. Oprócz tego polecam Wam również wziąć sobie jakiś podręcznik i sukcesywnie go przerabiać. Możecie wziąć ten sam podręcznik na takim samym poziomie, który mieliście w szkole, ale wybrać inny podręcznik, żeby te treści były troszeczkę inne. Możecie wybrać, jeżeli uważacie, że to, co było w szkole, macie w małym palcu, możecie wybrać sobie podręcznik o wyższym poziomie. Pewnych rzeczy trudno będzie Wam się nauczyć samemu, ale dalej będziecie mogli właśnie czytać teksty, słuchać, rozwijać słownictwo. Warto też od czasu do czasu porobić sobie jakieś gramatyczne ćwiczenia. Naprawdę internet jest pełen ćwiczeń gramatycznych z czasami, ze stroną bierną i te ćwiczenia są najczęściej z odpowiedziami. Wiadomo, że kiedy uczycie się sami, nie macie tej drugiej osoby, która zna ten język lepiej od Was i Wam powie, gdzie robicie błędy, albo nie wytłumaczy Wam, jeżeli jakiegoś zagadnienia gramatycznego nie rozumiecie. To jest ten minus nauki samodzielnej. Ale warto zachęcić kolegów, znajomych, przyjaciół, członków rodziny, którzy bardzo dobrze znają angielski, żeby Wam pomogli, żeby też co jakiś czas z Wami rozmawiali po angielsku, żebyście dalej nie tylko słuchali i czytali i mieli ten bierny kontakt z językiem, ale również aktywny. Jeżeli nie macie osoby, z którą możecie porozmawiać, to co już wiele razy mówiłam, rozmawiajcie sami ze sobą, mówcie sami do siebie, róbcie to na głos. Oczywiście najlepiej, kiedy jesteście sami, ale róbcie to. Mówienie na głos to jest zupełnie co innego niż mówienie sobie w głowie. Takie układanie sobie zdań w głowie też jest fajnym ćwiczeniem, ale wypowiadajcie je na głos. Zobaczycie, że to, co ułożyliście sobie w głowie, to czasami super wszystko fajnie brzmi, jest takie proste, ale kiedy macie nagle opowiedzieć na przykład o sobie, to już robi się problem. I jeszcze jedna ważna rzecz, uczcie się nowych słówek. I teraz w zależności od tego, co macie zamiar robić, tak jak mówiłam Wam w filmiku o tym, jakich słówek się uczyć, uczcie się takich słówek, które będą Wam potrzebne. A więc jeżeli poszliście na studia i macie ten angielski na studiach, ale on nigdy nie dotyczy konkretnego słownictwa, a przynajmniej bardzo rzadko zdarza się tak, że dotyczy słownictwa na Waszym kierunku. Wówczas uczcie się słówek związanych właśnie z Waszą branżą, z Waszym kierunkiem studiów, ponieważ jeżeli macie zamiar pracować później w tym zawodzie, być może ten język będzie wymagany w pracy. Łatwiej będzie Wam znaleźć pracę, kiedy będziecie znali to branżowe słownictwo dotyczące Waszego kierunku i Waszej pracy. Tak więc to są moje rady. Najważniejsze jest to, żeby nie urywać tego kontaktu z językiem, żeby ten kontakt z językiem był codziennie i powinno być ok. Ode mnie to wszystko na dziś. Do zobaczenia i łapki w górę, subskrybujcie kanał, link do kursów jest na dole. Widzimy się już niebawem.